你这摇起来的妈的！是啊，有点
Witam. Początek taki trochę inny niż zwykle. To, co widzieliście, to zaraz Wam za chwilę powiem, co to było. Pewnie niektórzy już to oglądali i widzieli. To jest zdarzenie sprzed miesiąca jakiegoś. Kilka słów dzisiaj o tym kryzysie, kiedy to nastąpi i jak to będzie wyglądało. Ale zanim zaczniemy, to tu jest właśnie ta sala. Nie wiem, czy jak ktoś mnie ogląda, to pamięta. Tu robiliśmy kiedyś remont. Te właśnie obrazki wiszą z mchem tym naturalnym, jakimś tam reniferowym, czy jak on inaczej się nazywa, chrobotek, coś takiego. Jest to taka sala konferencyjna, no można powiedzieć. Tutaj widać też ten sufit podwieszany, wygłuszający. I co? Ja za chwilę przejdę sobie tam na ten taki stolik dla wykładowcy, a tutaj niestety, jak widzicie, nie ma słuchaczy, no sorry, takie życie, ale za chwilę przejdziemy tam i spróbuję Wam wytłumaczyć, co myślę o tym kryzysie, który gdzieś tam, gdzieś tam wisi cały czas nad nami. Tu może usiądę, a może tam na foteliku jakimś. Nie, pewnie lepiej będzie tutaj. Tam, jak widzicie, już mam taką tablicę przyszykowaną. Herzlich willkommen, czyli witamy serdecznie. Paszport, czyli paszport do internetu, hasło, przepraszam, itp. Itd. Dobra, zaczynamy już na poważniej. Powiem Wam, co o tym wszystkim myślę. Dobra, więc jedziemy już teraz tak na poważnie. To, co na początku widzieliście, to Chiny. Tam zostało zburzonych chyba 15 budynków ze względu na jakieś tam problemy z fundamentami itp. itd. Mniejsza z tym, to tylko tak na pokaz jakby dla tych osób, które myślą, że rynek budowlany się w ten sposób właśnie zawali. Słuchajcie, no, najważniejsza sprawa w tym wszystkim, czy to przyjdzie, czy nie przyjdzie, bo ja wiem, że dużo ludzi jakby jest przekonanych, że to musi pęknąć, jakby ta cała bańka, bo wiecie, że ceny są no, na poziomach takich <laughs> naprawdę wysokich, że to wszystko jeszcze się kręci. No też trzeba pamiętać, że jest 250 miliardów tylko w Polsce, bo na świecie tak samo w pustego pieniądza wrzucone w gospodarkę, więc dlatego też mamy sytuację, jaką mamy. Inflacja 7%. Ceny materiałów, napiszę Wam, mam nadzieję, że to będzie widać, ale usłyszycie też. Ceny materiałów budowlanych w ciągu roku zdrożały o 22%, a inflacja była tylko 7%, czyli 3 razy więcej ceny materiałów zdrożały. No ale dobra, teraz pomyślmy, kiedy będzie ten kryzys. No, powiem Wam szczerze tak, żeby ktoś o tym wiedział, że na przykład będzie on za miesiąc, czy na przykład za dzień, czy za rok, to byłby jednym z bogatszych ludzi na świecie, nie musiałby pracować, tylko czekać na kolejne kryzysy, zainwestować trochę na giełdzie, w opcje spadające, że tak powiem, nie tłumacząc dokładnie, o co tam chodzi, czyli na te spadki na giełdzie i byście byli milionerami dosłownie, gdyby to ktokolwiek wiedział, kiedy kryzys przyjdzie. To, co pokazałem na początku w Chinach, to jest związane też z tym, że w Chinach jest problem, tam teraz jedna z większych, jeden, chyba drugi deweloper na rynku chińskim ma problemy finansowe, ma tyle długu, tam 300 miliardów dolarów, co cała Polska. Oczywiście to wiadomo, że tam te firmy są bardzo duże, bo to inny rynek i więcej ludzi, multum więcej ludzi, więc <clears throat> ten dług jakby dla nas się wydaje, że jest taki bardzo straszny, a tam może wcale takim długiem nie być strasznym jak gdyby. I o co tu chodzi? No, tak jakbyśmy popatrzyli, to czy ten kryzys się już zbliża? No, są takie jakby wzmianki tego wszystkiego, bo tak, giełda amerykańska na maksimach jedzie, inflacja, no tutaj to akurat do kryzysu nic jak gdyby nie ma ta inflacja, ale jest jaka jest. I problem ma chińska firma, bardzo duża zresztą, no, nie wiem, no bardzo, bardzo duża, z tym, że tak jak wam powiedziałem, gdyby taka przesłanka, która już jest od miesiąca też wiadomo o tym problemie tej firmy, ona się nazywa Evergrande albo coś takiego, mniejsza z tym, z angielska w każdym bądź razie, to byłoby proste do przewidzenia, że przychodzi kryzys, bo tam jakaś wielka, wielka firma ma problemy. No nie, rynek chiński w ogóle zresztą rządzi się innymi prawami, tam jest zupełnie inaczej, to nie jest taki typowy kapitalistyczny rynek, tam jest pomoc państwa itp., itd. I tam coś jeszcze, tak? Także jeżeli tam firma nawet padnie, no to tym wszystkim innym ktoś pomoże i będzie ok. I moim zdaniem ten kryzys na rynku chińskim mieszkaniowym się nie rozleje na cały świat. Zresztą tam Chiny to powstrzymają. No, bo po prostu, no, gdyby to było takie proste, to każdy analityk by już powiedział, że na pewno będzie koniec budowlanki i tyle. A tak niestety nie ma. Z tym, że ja myślę, że jednak ten kryzys nadejdzie, że ta bańka, to trudno nazwać, czy to jest bańka, czy po prostu ludzie uciekają z kasy, tak? Bo przy takiej inflacji no, bez sensu jest trzymać jak gdyby pieniądze. Więc uciekają w mieszkania, w nieruchomości, w działki itp. Itd. Znowu, prawda? Czy to dobre wyjście? No chyba bezpieczniejsze niż trzymać gotówkę w banku, za którą nic nie dostaniecie. Z tym, że ja Wam za chwilę pokażę, bo o ile rozumiem na przykład rynek mieszkaniowy, gdzie mieszkań jest jakby za mała podaż, czyli popyt przewyższa podaż, tak? Czyli ludzie chcą więcej mieszkań kupić niż ich jest na rynku. Deweloperzy po prostu się nie wyrabiają z tym, z budową nowych mieszkań. To na rynku działek tutaj bym jednak szedł w drugą stronę. Ja Wam pokażę teraz trzy takie ilustracje działek w ziemi, która jest albo będzie na sprzedaż, albo już jest w trakcie tam załatwiania, i które będą działki na sprzedaż. Część już jest, bo te działki koło mnie to będzie pierwsza taka, nie wiem, ikonografia, czy tam zdjęcie, czy to jest zrzut z geoportalu. Zobaczcie, jak to wygląda. Także jak widać, to jest działek bardzo dużo na sprzedaż, z tym, że u mnie, jak Wam mówiłem, ceny są dość wysokie, w granicach 150 zł za metr. To niestety te działki tak się halo halo nie sprzedają. Sprzedała się tylko jedna w tym roku, z tego co wiem, i ponoć druga się sprzeda, dlatego że gość, który mieszka, chce kupić jedną obok. Także tak nie ma takiego jakby nawału na działki, czyli działek jest bardzo dużo, a nie ma nabywców, bo są bardzo drogie. Teraz Wam pokażę jeszcze 20 km ode mnie. Też to samo widać, jak widzieliście, ziemie, którekolwiek gdzieś tam wkoło wioski są podzielone na działeczki i czekają na nabywców. I teraz jeszcze trzecia ikona, trzeci taki zrzut ekranu. To jest jakieś też 20 km ode mnie. Czyli też to samo co i tam, tak? Wioska, gdzieś wystarczy kawałek lasu z boku lub kawałek jeziora z boku i jest działek multum. Więc tutaj z tymi działkami to myślę, że cena już przynajmniej nie powinna rosnąć, tak mi się wydaje. Ale trudno powiedzieć, jak rynek się zachowa, tak? Z mieszkaniami jest inna sytuacja. Mieszkania wiadomo, że zdrożeją znowu, bo zdrożały o te materiały, które tu napisałem, o 22%. Nie mówiąc oczywiście o robociźnie, która też powoli, ale idzie do góry, chociaż i tak już stawki są bardzo wysokie dla zwykłego tam zjadacza chleba.
który zarabia 2 czy 3 tysiące, to nie wiem, czy na remont go stać, a już o budowie domu to zapomnijmy na dzień dzisiejszy. No wiadomo, można się wspomóc kredytem, ale kredyty też trochę do góry, tak? Żeby po prostu jakby schłodzić to, co się dzieje w tej chwili na rynku, szczególnie z tymi cenami i z inflacją, bo inflacja to niestety nie jest nic dobrego. Ja zaobserwowałem, że są takie artykuły, że a super jest, bo emeryci dostaną najwyższą chyba w historii rewaloryzację rent i emerytur. No niestety, ale nie ma z czego się cieszyć. To jest tylko wyrównanie do tego, czyli w tej chwili ludzie ci muszą wydawać więcej kasy i za tam w lutym czy w marcu jest ta rewaloryzacja, dostaną wyrównanie na przyszły rok, czyli tą podwyżkę, gdzie w przyszłym roku najprawdopodobniej ta inflacja znowu będzie rosła, więc jesteśmy cały czas jak gdyby w takim zazębiającym się kole. Im bardziej emeryci dostaną więcej na przykład podwyżki, nie tylko oni, pracownicy zwykli też, no bo wiadomo, że wszystko drożeje, więc idziesz do pracodawcy i mówisz, panie, daj pan znowu trochę podwyżki, bo wszystko drożeje. Więc mając więcej gotówki, napędzamy znowu inflację. Ja nie wiem, czy pamiętacie kiedyś, bo ja pamiętam, jak stało się 2-3 noce za czymś w sklepie, na przykład za telewizorem, bo miały przyjść, ale nie przyszły, ale przyszła pralka Frania, taka wirnikowa jeszcze. Więc kupowało się pralkę, chociaż w domu już dwie takie stały. To jest takie uciekanie z pieniędzy. Kupuje się wtedy byle co, aby uciec z pieniędzy. Dopóki kupujemy nieruchomości, to na tym raczej nigdy nie stracimy, tak? Ale mi to chodziło z tą pralką tylko o to, żeby pokazać Wam, jak działa inflacja. Że będziemy uciekali z pieniędzy, które są puste, nic nie warte po prostu, a rząd robi to, co robi i cieszy się, że będzie miał większe wpływy do budżetu, bo inflacja jest większa, więc wszystko jest droższe, więc VAT-u więcej uzyska. To jakaś w ogóle paranoja dla mnie jest. Oni, nie wiem, Morawiecki przecież to ekonomista, to powinien chyba wiedzieć, co to jest inflacja, co to znaczy dla nas, że za rok czy za dwa może nasza pensja starczy na chleb i nie wiem, może coś do chleba jeszcze. No ale tam fachowcy tacy siedzą, że jak to kiedyś powiedział Pinokio, Polak ma pracować za michę ryżu, to wiele osób z PiSu o tym nawet nie wie albo zapomniało, ale to Morawiecki powiedział, tak, to ten Pinokio, który takie ma przezwisko, tak powiedział, że Polak ma zapierdzielać za miskę ryżu i tak byłoby dla nich najlepiej. Dobra, ale ja się rozgadałem nie o tym, o czym chciałem. Miałem Wam powiedzieć, czy ten kryzys nadejdzie, czy nie, tak, że nie wiem, czy nadejdzie, czy nie nadejdzie, szczególnie na tym rynku budowlanym. Wiecie, że materiały zdrożały, Działki zdrożały, robocizna zdrożała. Ogólnie są takie zarysy, że ten kryzys przyjdzie, czyli wszystko na to jak gdyby wskazuje. Chociaż czytałem wczoraj czy przedwczoraj wywiad gościa z analityka z PKO SA chyba, to nieważne, albo SA, albo BP, i on twierdzi, że wszystko jest ok, że wszystko jest stabilne, że to jest na stabilnych nogach jak gdyby oparte, to co wszystko się dzieje, więc ja wam powiem, nie wierzę już analitykom, takim, którzy twierdzą, że teraz będzie super i jeszcze będzie lepiej, bo to jest wszystko na stabilnych jakichś podstawach, że to co wzrasta, ceny wzrastają, bo nam pensje wzrastają, tylko nie rozumiem, co ten człowiek chce osiągnąć przez to. Jak nam pensje wzrastają i rosną ceny, to będą jeszcze bardziej rosły, bo my będziemy chcieli jeszcze więcej kupić. I tak to się napędza koło inflacyjne. Ja już w życiu dwa razy się przewiozłem na analitykach, którzy mówili, że będzie super i pięknie. Także tutaj ten właśnie wywiad zapalił mi taką czerwoną lampkę, że być może, że niektórzy już wiedzą, znaczy wiedzieć na pewno nie wiedzą, ale kłamą dla zwykłych ludzi, żeby jeszcze ich wciągnąć w to kołomyje, że jeszcze kupcie, jeszcze kupcie, jeszcze kupcie, a potem będzie ciach i do widzenia. W każdym bądź razie powiem Wam tak. Kryzys najprawdopodobniej będzie, ten taki budowlany, to wcześniej czy później. Czy ceny się bardzo mocno cofną? Tutaj bym zakładał, że chyba raczej jednak może trochę się cofną, ale to niewiele. A czy potem odbiją? Znając życie za 5, za 10 lat, nawet jakbyśmy spadli teraz o 20%, to za 5 lat odbije to wszystko, a za 10 będzie 50% znowu droższe albo jeszcze i więcej. Także co, nie ma co tutaj więcej opowiadać bzdetów, każdy zrobi jak uważa. Uważam też, że jak macie gotówkę, to inwestować, bo nie ma jak gdyby innej opcji na dzisiaj. No gotówki zupełnie nie opłaca się trzymać. Przez to ja rozumiem, że napędzamy tą inflację, ale jeżeli rząd ma to gdzieś, że nie powiem w D, to dlaczego mamy na to patrzeć sobie i czekać i co? I mówić, że jest fajnie, bo dzisiaj chleb kosztował 2,50, a jutro zachodzimy i chleb kosztuje już 3 zł. No nie, jeżeli ktoś ma gotówkę, to pamiętajcie, lepiej z niej się uwolnić, bez sensu i otrzymać. Trzymajcie się, bo nagadałem się, a nie wiem, czy tak od końca, czy od przodu i czy ogólnie z sensem. Na razie.